Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Gościmy dzisiaj ponownie u kolegi Krzysztofa Zymlińskiego z oddziału zero pięćdziesiąt Kłobucko. Kłobuck, przepraszam. U kolegi Krzysztofa gościliśmy już wcześniej kilka razy i hodowli jego dzisiaj już jako takiej prezentować nie będziemy, a opowiemy o tym, że mamy na sprzedaż troszeczkę gołębi z Krzysztofa hodowli, a są to gołębie takich ras jak od Andreasa Drapy, Dirka Lekensa, jak również innych hodowców. To są oczywiście gołębie z gołębi rozpłodowych kolegi Krzysztofa. Więc o tych gołębiach powie nam może kolega Krzysztof. Proszę bardzo.
No, wyhodowałem tam sto dwadzieścia młodych yy, gołębi, przeznaczyłem je dla hodowców yy, z całej Polski. Uważam, że z najlepszych moich par rozpłodowych, uważam, że są bardzo dobre gołębie, że każdy, kto kupi te gołębie, będzie zadowolony.
Powiedzmy jeszcze, są to te same gołębie, co młode lotowałeś w tym roku nimi z tych par?
Tak, tak, z tych samych par y, gołębi, które lotowałem młode, tylko to są już od trzeciego lęgu gołębie.
A powiedzmy jeszcze o tych sukcesach, te młode, które z tych właśnie gołębi rozpłodowych pochodziły. Jakie dla Ciebie w tym roku zdobyły tytuły?
Ja zrobiłem mistrza oddziału i drugiego wicemistrza oddziału. Zdobyła żona.
Bo kolega, powiedzmy, te lata na, na młode na dwie drużyny, tak? Czy trzy?
Dwie, dwie.
Dwie, na dwie drużyny, ale na...
Jedna drużyna żony, druga moja.
Tak, a jeszcze na gołębie dorosłe również kolega miał sukcesy, bo też przypomnijmy, zdobył tytuły, też na dwie drużyny lotował i też, jak się nazywa, były to czołowe y, tytuły mistrzowskie w oddziale, tak?
Mistrza i wicemistrza oddziału Kłobuck.
Tak, a w okręgu jak tam?
Roczny gołębi oczywiście. W okręgu jestem drugim wicemistrzem e, okręgu Częstochowa.
Także może jeszcze tutaj, nim przejdziemy do gołębników, tam kolega nam pokaże pojedyncze takie trzy cztery gołąbki, które tutaj są z tych młodych gołębi przeznaczonych na sprzedaż. I jesteśmy właśnie we wnętrzu gołębnika, gdzie są te gołębie młode, o których kolega Krzysztof wspominał. Tutaj pokażmy je. O, tak tutaj wyglądają te gołębie młode. Tu widzimy większość gołębi niebieskich, ale mamy też gołębie płowe, takie płowe na krapy, yy, pstre, szpaki. Więcej może jakie to są gołębie, to powie nam kolega Krzysztof. Proszę bardzo.
No, te pstre płowe to są z Ronaldo, wnuczki Ronaldo. Ten płowy też jest z Ronaldo. Wszystkie te czerwone, te pstre gołębie to są z Ronaldo.
Pochodzą drapy Ronaldo, tak?
Tak, tak, od rapy, z oryginalnych gołębi.
Bo te gołębie drapy, tutaj przypomnijmy, to one u Ciebie się bardzo dobrze sprawdzały na lotach, prawda?
No, bardzo dobrze się krzyżują, bardzo dobrze lecą. Tak jak wcześniej mówiłem, wywalczyły super wynik te gołębie.
To pokażmy może tego y, nakrapianego, tego pstrego, przepraszam, płowego, bo on taki jest charakterystyczny. O. I co to jest za gołąb dokładnie?
To jest po tym wnuczku, to, po tym imbredzie.
czterysta pięćdziesiąt cztery. Bo my...
Tak, to jest D V zero siedemnaście sześćdziesiąt dziewięć z dwa tysiące siódmego roku gołąb czterysta pięćdziesiąt cztery. On jest też u nas wystawiony na innej, na aukcji ty, ty, teraz, ale tego, a to jest właśnie y, córka tego, to jest chyba samiczka będzie, tak?
Tak, tak. Tak, tak.
Samiczka, pokażmy numer, jaki ten gołąb ma może, bo to może kogoś zainteresować.
czterdzieści.
czterdzieści pięć siedemdziesiąt jeden, początek oczywiście P L zero pięćdziesiąt, a gołąb jest z dwa tysiące dwunastego roku, tak jak mówiliśmy. O.
No to jest pełny, ten czerwony jest pełny brat tej samiczki.
A, czyli to jest z tego samego gniazda, z tego samego lęgu.
Z tego samego gniazda, to jest brat i siostra.
O.
A tam mam samiczkę lotowaną, też, też pełną siostrę, bardzo dobrze leciała.
Tutaj. O, tu pokażmy.
To jest ta, ta połowa samica.
O, widzimy. A to była ze wcześniejszych lęgów. I to są gołębie.
Tak, tak, tak.
Ten, i ta była lotowana.
Tak, to są gołębie lotowane.
O, tu widzimy. O. Także zobaczmy, tak tutaj gołębie lotowane wyglądają, a tak wyglądają te młode. Jeszcze raz pokażemy je, które mamy tutaj na sprzedaż.
I to też jest.
O, i tu są też te gołębie. Je wszystkie można u nas zobaczyć na stronie internetowej, jak też można zadzwonić do kolegi Krzysztofa, się więcej o nich dowiedzieć. Kiedy już sobie ktoś wybierze jakiegoś gołębia, podać numer, a kolega Krzysztof więcej o nim może powiedzieć, ponieważ, yy, tak jak mówiliśmy, z gołębi tych rozpłodowych w tym roku dużo lotował i na dwie drużyny, także ma je, można powiedzieć, że tak są przetestowane. O, tak one wyglądają. Na razie dziękujemy koledze Krzysztofowi i wszystkich zachęcamy do wejścia do nas na stronę nasze golebie kropka p l, jak również bezpośrednio do kolegi Krzysztofa Zymlińskiego, to jest w w w kropka zymliński kropka p l. Dziękujemy i do zobaczenia. Zachęcamy jeszcze raz do wchodzenia do nas na stronę.
Dziękuję.